Siema widzowie, dziś pokażę, jak przejść Piggy Penny the Files. Tutaj będę coś mówić w tym czasie. Więc tutaj jest George, ale on nie idzie. Halo, idziesz? Nie. Twoja wina. Chcesz iść. Tutaj. Musimy zabrać czerwony klucz. Więc idziemy tam, gdzie powinniśmy użyć ten zielonego klucza. Zielony klucz. Go nie mogę wziąć. Lowo. A George się rusza. Chodź, idziemy. Idziesz. Zbieramy go. Wiem, przez okno można chodzić, ale on powinien za nami chodzić. Ale ja go wezmę. Idziesz. Tutaj. Podamy. Tutaj, stój. Śrubokręt. Nie. To jest deska. To nam jest potrzebna deska do góry. Potem weźmiemy zielony klucz. Tam w ogóle nie jest potrzebne. Ja wezmę, bo tam gaśnica, tam trzeba użyć. Coś było? Nie. Niszczymy. Tutaj gasimy i tutaj gdzieś może jakaś rzecz, bo tutaj byłem, nie było żadnej rzeczy. O, widzicie widzowie? Nic tutaj nie ma. Tutaj coś zapewne miało być. A to jest taka mapa, widzowie. Ale nie ma ten. Gdzieś tu. O, można skakać. Z kości.
Potem jak będzie drugi chapter, to może to nagram. W sumie to przejść. A klikać. Tutaj nie rozglądałem się. Tutaj może coś być. Ale nie ma. Tutaj mi nie było, ale nie ma tutaj. Nie. Widzę. Jest. Okej. Chciałem tych rzeczy. Aż trzy drzwi otworzyć. Tutaj otwieramy i tutaj jeszcze nie można. I to trzeba otworzyć. Może być Piggy. A jak to wygląda? Nic nie ma. Okej, mam okręt. O! Zaczął się ruszać. Coś był zbagowany. Teraz rusza się już. Idzie za nami. Pumpkin pie. Po co? No. O! Mam! Mam. To teraz z tym. Ale co tu? Tutaj, tu nie ma nic. Nie wiem, to szczerze, ale po co to jest? To nie wiem. Może im trzeba tutaj stawić. Idziesz? Idziesz? O, idzie. Może tobie trzeba dać. Może to jeszcze trzeba kliknąć. No. Nie wiem, widzowie, ale sobie tym kończę, więc nara, widzowie.